Na Majestica wleciała właśnie nowa aktualizacja. Już na pierwszy rzut oka widzimy, że coś się zmieniło. Mamy status naszej postaci. Tutaj jest informacja, że nie mam włączonego dźwięku od innych graczy, ok. A tutaj, że mam pragnienie. Czyli, że muszę się napić. I faktycznie muszę się ewidentnie napić. Ale to potem. Teraz odpalmy sobie F2. Przepustka sezonowa i widzimy tutaj letni festiwal. Mamy mnóstwo zadań, jak widać, do zrobienia. I one pewnie będą się powoli odblokowywać co jeden dzień. Jak na razie mamy tylko i wyłącznie jedno zadanko dostępne. Event będzie przez 14 dni, ok. No i co mamy? Artykuł o płaszczkach. W pobliżu Paleto Bay miejscowi widzieli płaszczki. Chcesz je zobaczyć i wyświadczyć małą przysługę, możesz mi też pomóc. I w nagrodę mamy 800 expa, a także 50 majestików. Okej, to zaraz się tym faktem zajmiemy, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, to widziałem trailer tej aktualizacji i widziałem, że na plaży, ale w mieście coś kurde zostało dodane. Ta. Zobaczcie, już nawet teraz widzę, że na mapie jest ikonka jakaś. Letnie wydarzenie, lecimy tam. To zobaczcie, jaka scena tam stoi. I tutaj oczywiście tłumy. To będzie raj dla policji, że ma daty powystawiać. To my może spróbujmy zaparkować tak, jakby to była moja chata. Co wy na to? Zobaczymy. Coś tutaj w ogóle można zrobić? A jakieś koncerty chyba tutaj są, w jakiejś godzinie konkretnej. Coś takiego chyba też było. A dobra, to sprawdzimy w kolejnym odcinku, bo jak na razie chyba za wcześnie na koncert. Tu mogę przeskoczyć? Mogę. Kozacko. Z kimś pogadać? Coś? Ktoś? Tu jest jakaś typiara. No tak trochę jak Amanda. Goście morscy. Aha. Okej, no to quest akurat wiemy o nim. Pejotle. Mhm. Aha. Czyli możemy zmienić chyba w zwierzaki. Jak w GTA Online podczas eventu. Tutaj co dalej mamy? No, że koncerty będą. Dobra, a tutaj otwarcie letniego festiwalu. Aha, po prostu mamy informację taką, okej. Czyli nic w sumie ciekawego chyba. Chyba że się mylę. A raczej nie. Dawno ta scena. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak będzie już koncert. Zagranie na serwerze Majestic jest banalnie proste. Serwer nie ma whitelisty, więc wystarczy, że założycie konto. Wchodzicie w link, który znajduje się w opisie, potwierdzacie, że macie GTA 5, wybieracie serwer oczywiście polski, wpisujecie potrzebne dane, oczywiście kod promocyjny Bachus, rejestrujecie się, pobieracie launcher i możecie grać. Na razie postarajmy się zająć tym questem z letniego festiwalu, z tej zakładki.
Dam. Artykuł o płaszczkach. Ścieżka. I teraz mam pokazano... A! Jezus Maria, no byłem tutaj. <laughs> Okej. Ja myślę, że do Paleto muszę jechać najpierw. To gadamy jeszcze raz. Goście morscy z radością. Aha! I teraz sobie teleportation. Tutaj. Wow! Co ja mam za urządzenie? Zmierz prędkość płaszczek? Jak to mam zmierzyć prędkość płaszczek? Wyceluj przytrzymaj radar na płaszczce przez 3 sekundy. Okej? Płaszczki. To są ryby chyba, nie? Ta, ryby. Na pewno ryby. To schodzimy na dół. Płaszczki odpłyną za 15 minut. Spoko. Gdzie jesteś, płaszczko? Może się zanurzę lekko. I sprawdzę, czy gdzieś tutaj są w ogóle... Tu jest ryba! Tu jest ryba, widzę rybę. I to jest płaszczka, na pewno. Tylko jak ja mam ją z tego miejsca zauważyć? No będzie trudno. O! Coś tam mi namierzyło. Była czerwona kropa. No kurde! Miałem zbyt dobrą jakość wody, żeby je zauważyć. No i tyle, proszę państwa. W 15 minut nie udało mi się odhaczyć nawet jednej ryby. Dobra ludziska, quest się nie udał, więc podejmujemy się bardzo gwałtownych kroków. Jakość odbić zmieniamy na średnią, czyli najniższą możliwą. Jakość wody także na średnią. I może w ten sposób będzie te ryby widać. Dobra, lecimy z rundą drugą. Let's go! Jeszcze tym razem będę widział te płaszczki. Miejmy taką nadzieję. Dobra, widzę już jedną. Widzę już jedną, to jest sukces. A w ogóle może ja błąd popełniam, że jestem tak nisko. Bo teraz nie widzę. A jak byłem wysoko, to widziałem w sumie. Teraz mi znikła Ej, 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 właśnie, może to jest właśnie ten błąd. Czekajcie, muszę na górę wejść. Celowanie będzie prościej. Aha, jeśli nie da dostać na górę teraz, to nie ma wejścia. No nie! Kłopoty! Naprawdę się nie da. Unwchodzable jest ta góra. O nie! Jest! Nie! Ja pierdzielę! So close! Jest! Dobra, ale jestem dobry w tę grę. Jezus Maria. Kolejny dowód. No dobra, i teraz tych płaszczek, które nie widzę. I tyle z tego. A dobra, jest jedna.
Mamy to! Wee. Tu jest kolejna. No, namierzam ją cały czas. Yeah! Kolejna, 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 gdzie jesteś? A bym 6 był w stanie zgarnąć. Tutaj może coś, nie? Jeszcze raz to samą. Nie, chyba nie da się. Witam serdecznie. Mam cię na celowniku. Dobra, tam jest kolejna. Trudno będzie ją chwycić, bo ona się teraz porusza. Ale z moimi ogromnymi umiejętnościami śledzenia celu za moich czasów świetności w Counter-Strike Global Offensive jestem w stanie to zrobić. Tutaj coś jest. Tu pływa! Halo, proszę bardzo, mam cię. Na celowniku. Mam nadzieję, że jest ich więcej niż 6. No będzie trudno zlokalizować tą jedną ostatnią. Ale skoro wszystkie były z tej strony, to może jeszcze jedna jest z tej strony, nie? Gdzieś. Spróbujmy zlokalizować. To tu jest ta jedna, ale ja już ją sprawdzałem dokładnie. Potrzebujemy jeszcze O, coś tu jest! Coś tu jest! Znikła mi, a tu jest! Mam cię! Dobra, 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 dobra. Ale protip, nie? Żeby siedzieć na górze i z góry na nie patrzeć. Na płaszczki. Na najniższych ustawieniach. Nie wiem, czy w sumie ustawienia pomogły, ale pewnie tak. Więc tak, letni festiwal. I możemy teraz zgarnąć nagrody. Cyk! I dostaliśmy 800 expa i 50 majestików. I to jest quest jednorazowy? Tak, jednorazowy, kurde, szkoda. No bo jak były poprzednie zadania w poprzednich karnetach takie specjalne, no to one były na dłużej, nie? W sensie, że można było je powtarzać co 4 godziny, co 8, a tutaj zobaczcie, że tylko i wyłącznie raz dało się zrobić. No dobra, jutro będą kolejne questy. Znaczy pierwszy dzień, drugi dzień, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty. 14 dnia ostatniego też trzeba będzie wejść szybko i zrobić questa, nie? Bo będzie tylko dostępny przez jeden dzień. Dzień drugi. Zanim polecimy robić zadanka, to zobaczmy sobie szybki X-ray, jak tam dzisiaj pójdzie. Moim sposobem, czyli szybko wszystkie sobie odhaczamy. I teraz sprawdzamy zawartość. Więc tak, oczywiście nic, nic. O! Fajnie niby, ale to jest X do karnetu. 1500 za 1000 majestików. No nie wiem, czy to się opłaca. Ale tutaj często coś jest dobrego.
Ale dzisiaj nie. Dobra, więc lecimy z questami. Dzisiaj mamy dwa questy. Dokładnie jest to quest, który nazywa się Pole Bitwy, a także Zanurzenie. Za jeden drugi dostaniemy 800 expa. Różnica jest taka, że tutaj dostajemy 20 złomu. Ciekawa nagroda. A tutaj 5 kg jakiejś ryby dziwnej. Zacznijmy może od questa tego u góry, Pole Bitwy. Let's go. Co my tu mamy? Ja cię skąd znam. To jest ten gościu z fabuły, który jest fotografem. Dobra. Jedziemy. Zdjęcia wraku. 0 na 7. Aha! Aha! Tam widzę jakieś niebieskie strzałki są chyba. Albo coś innego niebieskiego. Ewidentnie coś tam się świeci. To chyba temu muszę te zdjęcia porobić. Tam też są jakieś daleko. Dobra. Więc let's go. Co tutaj mamy? Nie mam pojęcia, ale jak wyjmę telefon, to może się temu przyjrzę. Telefon, telefon. Aha, okej. Easy. Szkoda, że nie da się tych questów powtarzać. Codziennie przynajmniej. No bo tak wiecie, jednorazowy quest trochę słabo. No, chciałbym to powtarzać. Wiadomo, dla expa głównie. A jak blisko muszę być? No bo zobacz, teraz jestem daleko. I czy ogarnię? Nie, muszę bliżej być. Jeszcze się obniżmy loty. A raczej płowy? No nie wiem, no że pływam, nie? <laughs> Cyk, dobra. I została mi ostatnia fota gdzieś... O, widzę. Niebieską strzałeczkę. Czołg. Gitara. O wiele prostszy quest niż to, co było wczoraj. Dobra, więc możemy od razu sobie nagrodę odebrać. Więc letni festiwal, pole bitwy i tak, 400 expa, 400 expa i 20 złomu. Gitara. A, i to nie trafiło do mojego EQ, tylko do tutaj. Do przedmiotów tutaj. Zobaczcie. Mogę wpisać złom. Nie, nie wyświetla się nic. Teraz może złom. Jest. Do odebrania. Spoko. To się przydaje do craftu itemów. Albo też można to sprzedać na rynku. I dostać kilka tysięcy. Kolejny quest. Zanurzenie. Fabien. Zobaczmy. Czego ty ode mnie chcesz? Wyjść do strefy żerowania ryb? Miejsce, w które powinieneś rzucić rybę, jest wyznaczone na... Jak to?
Gdzie ja mam rzucić tę rybę? Ja mam tę rybę w... Ta, ja mam tę rybę tutaj, okej. No dobra, tutaj jest ryba, nie? Chyba. Yeah! I ostatni punkt. Tutaj trzeba Assassin's Creed'a zrobić. Stąd dam radę? Czy jeszcze nie? Chwila prawdy? Nope. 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 Dobra. A, jednak ci się udało. Dobra. Gitara. I możemy teraz odebrać letni festiwal i proszę bardzo, jest zanurzenie. 5000 takiej rybki, nie? No spoko. Odbieramy. Aha, zobaczcie, że kliknąłem na pojedynczą nagrodę i odebrałem mi tylko tę jedną, nie? No dobra, odbieramy wszystkie. Możemy w ten sposób zrobić. Ponownie tutaj klikamy i jest, odbierz wszystkie. Gitara, czyli Exkich wpadł, jest wszystko fantastycznie. Jutro nam się blokują 3 questy, więc nieco więcej. A te ryby oczywiście, które nazywają się nawet nie wiem jak, ale mamy je także w tym ekwipunku, tutaj w przedmiotach. Toksyczny okoń to się nazywa. Okej, i 5 kilo. To też możemy na rynku sprzedać. Albo może jakiemuś graczowi i on więcej za to da. Zobaczę, po ile to chodzi aktualnie. Bo to pewnie jest jakaś specjalna ryba. Toksyczny okoń. Zobaczcie, że każdy wystawia 5000. Okej. A kiedykolwiek ta ryba była wystawiana? To 7 lipca za 2,65 za sztukę poszła. Czyli 2650 za kilo. Okej. Później tysiak, no czyli 5000 w sumie. Teraz nawet mniej. No dobra, tyle, jeżeli chodzi o dzień drugi. I przy okazji tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję wam za obecność, wbijajcie na serwer. Linka macie w opisie. Siema, cześć, elo!